Siema widzowie, z tej strony Farxi3. W dzisiejszym odcinku zagramy sobie w Five Nights at Freddy's 4 na telefon. Bo czemu by nie? Jeszcze podgłośnie. O 12 AM. One się jeszcze nie aktywują, one chyba o drugiej albo trzeciej się aktywują te animatrony. Ale zawsze warto też sprawdzać te drzwi, bo nie wiadomo. Przepraszam, jeżeli przeszkadzają wam te tipy, ale po prostu nie wiem, jak je wyłączyć. Jeżeli wiecie, napiszcie w komentarzu. Tu nikogo. Tu. Bo nimi najczęściej właśnie przyłazi, dlatego słucham. Dobra, ma Fredziak. A co nie ma? Może Bonnie? No to nie był Bonnie. Pierwsza AM, może mi się uda. A to jest pierwsza noc, bo ja dopiero zaczynam z tą grą. Ale dużo oglądałem u Elevena. Polecam do niego też na kanał wbijać. Kurczę, gdybym mógł, to bym sobie te cheaty odpalił, co u Elevena były. Czyli, że na przykład na mapie widzę, gdzie są wszystkie animatrony. Jak grał w Halloween DLC. Tutaj trzeba uważać. Nie ma. Nie ma, okej. Albo ściszę jednak. Jak będzie jumpscare, to się tak zesram. Okej. Okay. Teraz będę mniej słyszał oddech. Pójdę jeszcze raz sprawdzić. Nie ma. Okay. Nie ma. Coraz trzecia AM, więc one powinny się aktywować. No to już jeden prawie, prawie już było Fredzia.
I do pierwszego jumpscare'a kończę odcinek, jak będzie pierwszy jumpscare. Nie ma. One teraz są już aktywne. Więc trzeba uważać i to bardzo. Jest trzecia AM. Nie ma. Ale z tego, co słyszałem, to chyba Bonnie jest. Nie ma. Słyszałem kroki, jakby laz. Chica, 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 szybko. O, była Chica. Ale to teraz tutaj będzie Bonnie w takim razie. Dlatego ja zamykam drzwi. No trochę długo. Dobra. O, poszedł. Tylko teraz Chica jest blisko. Ajajaj. Dobra widzowie, no to był krótki odcinek, to by było na tyle, ja was żegnam. Cześć.